Kolejne piękne miejsce na mapie Wrocławia. Powiedz proszę, gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się w Pole Empire. Jesteśmy studiem, w którym można trenować pole dance, aerial hoop, a także aerial silks i aerial hammock. Tak żeby troszkę powiedzieć jaśniej, na czym to polega. Jest to taniec na rurze, pole dance. Może on występować w formie bardziej tanecznej bądź bardziej sportowej, akrobatycznej. Akrobacje na kołach, a także akrobacje na szarfach.
Ja kojarzę u Was przede wszystkim to świetne okno, które jest na operę, prawda?
Mhm. Tak, zgadza się. No, lokalizacja jest naprawdę jakby wyjątkowa, bo znajdujemy się w zabytkowej kamienicy. To raz. Dwa, że jakby te sporty, którymi się zajmujemy, są to takie sporty bardzo estetyczne, więc jakby połączenie tych sportów aerialowych razem z tą lokalizacją naprawdę no, daje to połączenie, które tutaj widzimy.
Mhm, no świetnie to wygląda.
Mhm.
A powiedz mi proszę, czy można przyjść na zorganizowane zajęcia, czy też indywidualnie można wejść i potrenować?
Tak, oczywiście. Indywidualnie też można przyjść potrenować. Mamy zajęcia w formule grupowej, czyli po prostu zorganizowane zajęcia z instruktorem, zajęcia indywidualne, gdzie kursant może przyjść w takiej formule one on one, a także tak jak w tym momencie do południa sala jest otwarta i każdy może przyjść, potrenować sobie samodzielnie, przećwiczyć rzeczy, które gdzieś były na zajęciach, bądź zobaczył gdzieś, nie wiem, na internecie i chce sobie samemu poćwiczyć.
Jasne. A na taką sesję zdjęciową też się mogę umówić?
Tak, oczywiście. Sesje zdjęciowe realizujemy tutaj tak naprawdę bardzo regularnie z różnymi fotografami, no bo tak naprawdę, tak jak widać tutaj, jak się wejdzie, to już od, od wejścia na klatkę schodową tak naprawdę miejsce robi wrażenie, więc sesje zdjęciowe jak najbardziej się tutaj odbywają i to dość często.
Mhm.
Studio jest otwarte dla każdego, niezależnie od płci, wieku. Tak naprawdę tutaj nie ma żadnych ograniczeń, jesteśmy otwarci na każdego, kto po prostu chce przyjść i spróbować tych pięknych sportów.
Świetnie. A powiedz mi teraz coś więcej, jeżeli chodzi o pole dance. Dużo ludzi wiem, że się jeszcze wstydzi tańczyć na rurze.
Mhm. To znaczy tutaj taniec na rurze to jest takie określenie dość potoczne, bo są to tak naprawdę akrobacje na drążku i tak jak wcześniej wspomniałam, mogą one mieć charakter czysto sportowy, bardzo nastawiony na elementy siłowe, akrobatyczne.
Mhm.
Może to być bardziej takie artowe, taneczne, gdzie tworzymy dłuższe kombinacje, są też te elementy choreografii. Może być bardziej takie taneczne w szpilkach, w butach i tu również mamy kursantki i kursantów, więc tutaj nie ma żadnych ograniczeń. To jeżeli chodzi o pole dance, podobnie jest również z kołami, no bo na kołach również możemy po prostu tworzyć kombinacje z trików, dołączyć do tego choreo.
I tak samo szarfy czy aerial hammock, więc jakby wszystkie te sporty są, to jest w nich fascynujące, że może to być po prostu sport jako sport, a możemy dołączyć do tego też element artystyczny, element taneczny,
Mhm. Mhm. A co byś teraz powiedziała osobom, które się krępują, żeby do Was przyjść?
żeby się nie krępowały, po prostu, żeby przyszły i spróbowały. Ja wiem, że to jest taka, taki banał, ale tak naprawdę tak po przekroczeniu progu tego miejsca poczują się zaopiekowane.
Powiedziałaś właśnie, że to jest sport dla każdego i nawet jeżeli ktoś nie czuje się dzisiaj na siłach, jest niepewny, jest wstydliwy, to i tak spokojnie może do Was przyjść i dostanie tą opiekę.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Tutaj nie ma e, takich ograniczeń e, i każdy z kadry e, zawsze tutaj chętnie pomoże, a poza tym też no, mamy świetnych kursantów i świetne grupy, więc tak naprawdę trafiając do jakiejkolwiek grupy zawsze, jeżeli nawet jest ten opór, żeby podejść do instruktora, to zawsze gdzieś tam inni kursanci pomagają i tą osobę gdzieś tam też przyjmują w tą naszą społeczność, więc myślę, że tutaj bardzo szybko ta bariera się po prostu przełamuje.
Mhm. Super. Podoba mi się to, co powiedziałaś wcześniej, że każdy jest zaopiekowany od samego wejścia, więc ewidentnie widać, że stawiacie na tą opiekę i na to bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm.
Powiedziałaś wcześniej, że również dbacie o rozciągnięcie, budowanie siły.
Mhm.
Jakie jeszcze korzyści są?
Tak, zgadza się. Tutaj, jeżeli chodzi ogólnie o korzyści, no to bo to, że sport to zdrowie i że jest jakby dobroczynny dla naszego funkcjonowania, to jest, to jest jakby oczywistość, tak?
Mhm.
Ale tutaj poza tym, że budujemy siłę, no bo są to jednak sporty siłowe, to jest akrobatyka powietrzna, więc większość tych trików odbywa się gdzieś tam w powietrzu, więc raz siła mięśni, dwa rozciągnięcie, zdrowe rozciągnięcie, bo też mamy zajęcia właśnie ze stretchingu, gdzie można po prostu budować super zakresy. No i jakby dodatkowym plusem jest to, że jest to ten walor, walor estetyczny, a co moim zdaniem jest bardzo istotne, to to, że progres w tych sportach idzie bardzo szybko i tak naprawdę z zajęcia na zajęcia każdy widzi, że może zrobić więcej i chce zrobić więcej.
Mhm.
I to jest takie cały czas przesuwanie tych granic, takich, które mamy gdzieś w głowie, o tym, co może zrobić nasze ciało, do czego jesteśmy zdolni i widząc jakby z zajęcia na zajęcia, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, że nagle tak naprawdę z poziomu amatora możemy dojść do poziomu zawodowego, to jest niesamowite i to nie jest taki marketing, bo ja przeszłam taką drogę, gdzie od, zaczęłam w wieku dorosłym, bez przygotowania gimnastycznego, sportowego doszłam do momentu, gdzie po prostu zaczęłam startować w zawodach.
Mhm. Powiedz mi teraz, jak ja jestem osobą początkującą, przychodzę do Was, to na jakie najlepiej zajęcia, żebym poszedł?
Mhm. E, Najlepiej, jeżeli osoba przychodzi do nas bez żadnego doświadczenia, mamy zajęcia na poziomie first step, Są to zajęcia, gdzie uczymy się kompletnych podstaw, czyli obsługi wszystkich tych sprzętów, chwytów, bezpieczeństwa, B H P. I to są takie bardzo basicowe zajęcia, gdzie jakby kursant poznaje wszystko od zera, tak żeby nie miał żadnych wątpliwości, jak używać sprzętów bezpiecznie, bo tu też przede wszystkim mówimy o bezpieczeństwie, no bo tak jak mówiłam, gdzieś tam latamy sobie w powietrzu, tak?
Mhm.
Kolejny poziom jest to poziom beginner, gdzie już zaczynamy łączyć te wszystkie rzeczy w kombinację, no i dalej idziemy poziom intermediate, poziom advanced. Sprawdzamy po prostu, na jakim poziomie jest kursant i wtedy jakby kierujemy go do odpowiedniej grupy.
Mówiliśmy o mężczyznach, że mogą uczęszczać, a dzieci też?
Mhm. Tak, oczywiście. Tutaj dzieci jak najbardziej, młodzież, kobiety, mężczyźni, nie ma tutaj jakby żadnych barier, tak?
A najmłodszy ile ma?
Tak najmłodszy około sześciu siedmiu lat.
A najstarszy?
Najstarszą kursantkę miałam w wieku sześćdziesięciu lat.
I jak sobie dawa radę?
Fantastycznie.
Pięknie.
Często lepiej niż dwudziestolatki.
Podoba mi się to, że cały czas mówisz, że budy-, budujecie swoją społeczność.
Mhm.
To myślę, że jest bardzo, bardzo fajne. A poza tym miejscem, gdzie jesteśmy teraz, też organizujecie jakieś wyjścia, jakieś integracje, czy nawet jakieś obozy sportowe, czy nie?
Mhm. Organizujemy wyjścia integracyjne. W zeszłym roku mieliśmy takie pokazy plenerowe w różnych miejscach gdzieś tam we Wrocławiu.
Mhm.
I zawody tutaj organizujemy wewnętrznie. Jakby takich wyjazdowych rzeczy jeszcze nie próbowaliśmy. Może jest to gdzieś tam plan na przyszłość.
Mhm. A co teraz, powiedz mi proszę, chciałabyś przekazać osobie, która chciałaby do Was przyjść, troszeczkę się jeszcze obawia i do końca nie wie, czy to jest dla niej dyscyplina, którą mogłaby uprawiać?
Mhm. Najlepiej przyjść i spróbować, bo tak jak tutaj widać, mamy wszystkie te sporty razem, więc jakby jesteśmy studiem, które oferuje zarówno pole dance, aerial hoop i aerial silks. I karnet pozwala na to, że zapisując się, można spróbować sobie różnych dyscyplin i po prostu tak jakby popróbować sobie, zobaczyć sobie na jednym, zobaczyć na drugim. To nie pasuje, może spróbować czegoś innego, więc mamy naprawdę dużo tych zajęć, jeżeli chodzi o różnorodność, dużo też różnych instruktorów, gdzie każdy z nas pewnie jest troszeczkę inny, ma trochę inny styl, więc myślę, że daje to taki jakby duży zakres osobom, które przychodzą, że mogą przyjść, spróbować sobie na różnych zajęciach, zobaczyć, popróbować.
Mhm. Czyli jak ja kupuję u Was karnet, to mogę chodzić na różnego typu zajęcia?
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że jestem przypisany do jednej grupy albo do jednych zajęć?
Dążymy do tego, żeby kursant chodził na stałe grupy, bo jest to najważniejsze.
Mhm.
pod tym kątem, że chodząc do jednej stałej grupy kontrolujemy ten progres, tak? Wiemy, że ta osoba idzie z programem danej grupy i że się rozwija. Dlatego bardzo pilnujemy, żeby, żeby to jednak było tak, że są osoby w stałych grupach, to też jakby pomaga nam budować tą jedność w grupie, gdy przychodzą zawsze te same osoby.
Mhm. No właśnie, to jest to, co mówiłem wcześniej, że mega podoba mi się to, że budujecie tą społeczność i stawiacie na tą relację przede wszystkim ze swoimi klientami.
Mhm. Mhm. No staramy się. Nie jesteśmy dużym studiem, to nie jest ogromne centrum fitness, więc jakby to podejście jest bardzo indywidualne i tak naprawdę znamy naszych kursantów, obserwujemy ich rozwój, to jak zaczynają właśnie nowe dyscypliny, to jak zaczynają gdzieś jeździć po warsztatach, jeździć na zawody.
Mhm.
Jest to bardzo satysfakcjonujące po prostu dla nas jako dla trenerów, że widzimy, jak ich pasja się rozwija, że to już nie jest tylko to, że idzie sobie na trening i wraca do domu, tylko to jest coś, czym zaczynają żyć, co zaczyna być po prostu elementem ich życia, ich no po prostu no, jakby sport przeradza się w pasję w tym momencie.
Mhm. I to, moi drodzy, jest dobry wyznacznik, bo jeżeli instruktorzy żyją tym, to jest ich pasja, to na pewno też dobrze działają na sali treningowej.